Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki Sekretu Niebios Requiem. Lecimy sobie z kolejną częścią odcinka trzeciego. Ojej, ale ktoś trzasnął drzwiami na korytarzu. I don't know who is this. Mam nadzieję, że nie było tego słychać za bardzo. Teraz martwiło mnie to nie mniej niż innych. On coś wiedział, mógł coś wiedzieć. I to coś, co bez wątpienia mnie dotyczyło. Anna milcząco pokręciła głową. Jej zaciśnięte usta mówiły o tym, że nie bardzo chce jej się mówić na ten temat. Nawiasem mówiąc, spałaś jak zabita. Dobijałam się przez kilka minut. Trzeba było włazić przez okno, a tam śnieg, sople. To było bardzo fajne. Dzięki. Nie sądziłam, że tak mocno zasnę. Przed kim się zareglowałaś? Co cię wystraszyło? Biorąc pod uwagę, co się ostatnio działo, uznałam, że tak trzeba. Zgadzam się, zostawić cię tu całkiem samą to nie był najlepszy pomysł. Dostajemy punkcik adaptacji. Nie podoba mi się to, jak trzaskają mi drzwiami na korytarzu. Anna wyjęła z szafy czyste rzeczy i podała mi je. Okej, mamy bazowy. Sportowy ciemny, bardzo ładny. Sportowy jasny. Cień przeszłości. Dekadencja. Do niej pasuje chyba ten taki grzeczny jest. <coughs> Przepraszam. Zostawić jak jest. O, mamy fryzurkę. Jasne warkoczyki, kasztanowe, przedziałek jasny, ciemny, fale jasne, rude. Nie podoba mi się. Te włosy wyglądają najlepiej ze wszystkich. Ale wiecie co? Wezmę te. I teraz się modlę, żebym mogła zmienić. Dobra. Dobra, dobra. Najważniejsze, że mogę zmienić włosy. Takie albo takie. Chyba te jej pasują. Myślę, że te już tak przylgnęły do niej. Zostawić jak jest. Wciągnąwszy ubranie, poczułam się pewniej. Materiał pachniał mroźną świeżością, ale co najlepsze emanował chłodem, którym nasiąkła nocą. Moje ciało wciąż jeszcze płonęło i byłam wdzięczna za ten drobiazg, który sprawił, że życie stało się lżejsze. <clears throat> Wyszłam ostatecznie do salonu, chcąc jak najszybciej wziąć się do pracy. Członkowie oddziału rozchodzili się po pokojach, mijali mnie zmęczeni pełnymi napięcia poszukiwaniami ludzie. Ojej, udało mi się przebyć korytarz, a potem opuściły mnie siły. Zakręciło mi się w głowie, opadłam na kanapę, starając się nie upaść. Idąca za mną Anna zauważyła, że coś jest nie tak. Ciężko nie zauważyć upadającego człowieka. Ciągle jeszcze źle się czujesz? Jeśli nie możesz nawet chodzić, zostań dziś w posiadłości. Nikt nie umrze od tego, że zaczniesz tłumaczenie jutro. Rzeczywiście źle się czuję, ale trzeba wziąć się w garść i to jest bardzo złe podejście. No ale Poskutkuje to zaraz zobaczycie jakim punktem. Nie, wszystko w porządku. Im wcześniej dowiem się, co się ze mną stało, tym lepiej. Nie ma czasu na leżenie w łóżku. Dostajemy punkcik adaptacji, ale jeśli nam zejdziesz na tym z powodu braku odpoczynku, to nie dowiesz się, dlaczego jesteś tu, gdzie jesteś i dlaczego. Jesteś pewna? Wyglądasz bardzo nie w porządku. Z drugiego końca pokoju obserwował nas generał. Jego ciężkie, ponure spojrzenie sprawiało, że ściskał mi się żołądek. Pokręcił głową, podszedłszy bliżej, zerknął na dziewczynę. <coughs> Przepraszam. Anno, ty nie masz swoich rozkazów? Jego głos zabrzmiał otrzeźwiająco. Był w nim szorstki, niecierpiący sprzeciwu ton. Na ile trzeba być pewnym siebie, żeby mówić w ten sposób? A teraz zostań tu. Nie mamy czasu na odprowadzanie ciebie, a bez eskorty jesteś łatwym celem. I bez tego mamy teraz masę pracy. Przeniósł nagle spojrzenie na przechodzących żołnierzy. Dlaczego wszyscy jeszcze tu są? Zniknięcie Nika nie zmienia planu służby. Zasłaniając sobą niknące sylwetki odchodzących wojskowych, do pomieszczenia wszedł Greg. Z jego twarzy zniknął goszczący tam wcześniej uśmiech. Wciąż jeszcze próbował trzymać fason, ale było widać, że zniknięcie przyjaciela bardzo go zasmuciło. Nieśmiertelni wrócili z patrolu powietrznego. Nie znaleźli żadnych śladów. Nikt nie mógł przecież po prostu zniknąć. Coś powinno być. <coughs> Przepraszam. Kiedy im powiedzieć? I czy w ogóle trzeba? Uznają mnie za wariatkę. Wokół miasta szaleje zamieć, bardzo łatwo się w niej zgubić. Będziemy szukać dalej. Trzeba zajrzeć w każdy kąt, póki nie jest za późno. Greg, weź ze sobą dwóch ludzi i przeczesz jeszcze raz przedmieście niedaleko przypuszczalnego miejsca zaginięcia. Będę w gabinecie. Jeśli się czegoś dowiecie, od razu meldujcie. Nasze spojrzenia spotkały się. I bez głupstw. Generał wyszedł z budynku. Jego szerokie plecy zniknęły w jaskrawym świetle dnia. Przodem do Anny podszedł ktoś z oddziału i ona też nas opuściła. We śnie Nick powiedział mi, że Greg powinien znać to miejsce. Greg, w Rodkowie jest linia kolejowa? Popatrzył na mnie ze zdumieniem. Skąd ty? Zreflektował się, a potem podszedł bliżej, nie spuszczając ze mnie oka. Jego brwi ściągnęły się lekko. O tym miejscu wiedzieliśmy tylko ja i Nick. Więc ta szczelina i tory to wszystko prawda i sen nie był wyłącznie płodem mojej wyobraźni. Drogę może pokazać tylko Greg. Trzeba dać mu przyczynę, po której zgodziłby się mi pomóc. No to opowiemy Gregowi o śnie w takim razie. Powiem ci wszystko, jeśli mnie tam zaprowadzisz. Moje słowa sprawiły, że wyraźnie się spiął. Zamyślił się, zwlekając odpowiedział. Ja i Anna jeszcze raz przejdziemy się po całym terenie. Myślę, że możemy wziąć cię za sobą, ale najpierw chciałbym się dowiedzieć, skąd o tym wiesz. Tej nocy przyśnił mi się straszny sen. Nick dokądś mnie w nim prowadził. Poszłam za nim i wyszliśmy na porzucone tory kolejowe. Nick długo milczał, a potem nagle poprosił, żeby go znaleźć i zniknął. Powiedział też, że wiesz o tym miejscu. <clears throat> Greg popatrzył na mnie sceptycznie. Miał pewną nadzieję, że usłyszę coś bardziej przyziemnego. To miejsce sprawdziłem jako pierwsze. Tam jest pusto, nie było nawet śladów. Choć... <clears throat> Ech, nie wiem, co mnie tak wzięło na kaszelek dzisiaj. Zamyślił się. Czekam w ciszy, obserwując tylko zmianę wyrazu jego twarzy. Warto by sprawdzić jeszcze raz. Przygotuję dla nas skutery śnieżne. Zawołaj Annę i przyjdźcie na plac. Greg przyjął twoje słowa poważnie. Cieszę się, że jesteś wobec niego szczera. Okej. Będę na was czekał. We will see. Nigdy wcześniej nie byłam na pogrzebie. Początkowo po prostu nie miałam do czynienia ze śmiercią, a potem zrobiło się jej tak dużo, że wszyscy przestali ją celebrować. To nie jest celebrowanie, tylko pożegnanie. Nieważne. Zanim zaczęłam pracę w bazie, wiedziałam setki zabitych. Ludzkie losy kończyły się zadziwiająco szybko i łatwo. Widziałaś kiedyś, jak pod ziemię zapada się młoda rodzina, która stała na drugim końcu przejścia dla pieszych? Kataklizmy dopiero się wtedy zaczynały. Później często wspominałam ich spojrzenia, zgrozę, z którą ci ludzie próbowali trzymać się walących się grud ziemi, zdzierając palce do krwi. Wywracał mi się żołądek, ciałem wstrząsały dreszcze, czułam nudności. Strach o własne życie i bezpieczeństwo bliskich doprowadzał mnie prawie codziennie do szaleństwa. A teraz całkowicie przeszedł. Nie było już skurczów, które przewracały mi wszystko w środku. Nie było przyspieszonego oddechu, szalonego bicia serca. Nie było współczucia wobec siebie, ani nikogo dookoła. <clears throat> Ja i Anna przedarłyśmy się przez tłum stojący przy świątyni. Po drugiej stronie powinien czekać na nas Greg. Ładował akumulatory skuterów śnieżnych, które bardzo upraszczały poruszanie się. Śnieżno-biała zima wyglądała dziś wyjątkowo chmurnie. Ubrani na czarno ludzie cicho szeptali o niezwykłym nieboszczyku, z którym przyszło się pożegnać całe miasto. I tu dotarła ta zaraza. Jeszcze tego brakowało, żeby zakopywać to choróbsko w ziemi. Jego skremowali, chowają pustą trumnę. Ciało zarażonego, którego spotkaliśmy wczoraj, przekazano rodzinie. Pogrzeb, Nick miał rację w sprawie tego miasta. A teraz sam zginął. Plac wypełniło dzwonienie z cerkiewnej dzwonnicy. Ludzie zastygli w nabożeństwie. Rozległ się dziecięcy płacz, który zakłócił swoją wysoką nutą melodię dzwonów. Tatusiu! Zebrani wokół niej zaczęli uspokajać dziecko, które krzyczało coraz głośniej i głośniej. Anna popatrzyła na dziewczynkę ze współczuciem. Mnie jej płacz nie bardzo wzruszał. Zakażony nie miał dzieci. Zdaje się, że każdy z zebranych opłakuje własną stratę. Zebrawszy się w jeden organizm, miasto zalewało się łzami, aby potem przewrócić tę tragiczną stronnicę i żyć już nowym dniem. Minąwszy tłum, weszłyśmy za róg. Dzielnica, w której się znalazłyśmy, wyglądała na o wiele biedniejszą od centrum. Fasady domów były spękane, farba na ramach łuszczyła się, jezdnia wyglądała na od dawna zniszczoną. Lecz niskie, przysadziste domki były czarujące. Każdy z nich zdawał się być przesycony cieniami przeszłości, które Rodkow zachował w swoich granicach.
Dlaczego tak długo? Greg zdjął kask i rzucił go na siedzenie jednego ze skuterów śnieżnych. Potem wyjął z bagażnika złożoną kurtkę i podał mi ją. Podczas jazdy będzie zimno. Wybierasz strój, który Atara będzie wkładać wychodząc na zewnątrz. Wyboru nie da się zmienić. Dobrze. Zimowy wiatr. Zorza północna. Gwiazda polarna. Gwiezdna noc. Droga mleczna. Uuu, to mi tak będzie pasowało do tamtej postaci, że ja nie mogę. Ale do tej pasuje mi jakiś jasny strój, nie wiem. <laughs> Ten mi pasuje do jej twarzy. Ale nie, czekajcie, żeby nie... Nie pasuje mi to pod szyją, wygląda jak taki kołnierz, wiecie, po wypadkach. Chyba jej to wybiorę. A czarne będzie do naszej drugiej postaci. I drugiej ścieżki. Pasuje ci, zostaw ją sobie. Dziękuję. Jesteś pewien, że powinniśmy to zrobić? Ona należy teraz do oddziału, prawda? Wkładam kurtkę bez większego zainteresowania, słuchając cudzej rozmowy. Gdy Anna i Greg usiedli na skuterach, podeszłam do dziewczyny i bez słowa zajęłam miejsce z tyłu. Nie, poczekaj, ty pojedziesz z Gregiem. Nie starczy mi sił, żeby utrzymać kierownicę, jeśli będziemy we dwie. Popatrzyłam na chłopaka, uśmiechnął się, poklepawszy miejsce przed sobą. Tak będzie mi łatwiej kontrolować nasz ciężar. I jazdą zajmiemy się jutro, w następnym odcinku. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!